Cześć kochani, witam, witam Was wszystkich, witam całą Brygadę Przyjaźni. Jak widzicie, karty leżą już na stole. No bo oczywiście zapomniałam książeczki, bo gdzieś tam w tamtym pokoju się zapodziałam, gdzieś tam ją czytałam sobie. E, postanowiłam, że, że wyjmę na energię dnia też karty, dlatego też, e, no i trzy kamienie na głos duszy. Muszę od początku wszystko mówić. <laughs> Teraz. No ale zobaczymy, ja Wam tu pokażę. Wyszło tutaj dziesięć denarów, Królowa Mieczy, dwa denary i w tle mamy szóstkę denarów. Więc kochani, energia poniedziałku, czyli trzeciego, jest naprawdę fajna. Nie? Jest tutaj praca, zasoby, takie patrzenie w przyszłość, stawianie granic, bycie szczerym ze sobą, ze sobą, z innymi, trzeba będzie komuś coś może powiedzieć. To jest też dzień taki dobry na opłaty, na zrobienie opłat, przyjrzeniu się temu szczerze, ile mam opłat, ile mi zostaje na życie, ile tutaj mogę, na ile mogę sobie pozwolić. Tu jest też taka harmonia, tu jest też takie branie i dawanie, bycie tu i teraz. Czyli jestem tu i teraz. Wiem, jak to wygląda. Wiem, komu mogę pomóc, a komu nie. Wiem, od kogo mogę poprosić pomoc, tak? I ją otrzymam. Bo szóstka denarów to jest harmonia, tak? To jest branie i dawanie też. Udzielajcie pomocy, bo to potem wam będzie wynagrodzone. Ponieważ e, no to wraca, dobro wraca, zawsze wraca. Czyli gdzieś tu w tle mamy harmonię, mamy tutaj przepływ, taką równowagę. E, możemy otrzymać od kogoś pomoc lub komuś pomoc, jeśli, jeśli potrzebuje takiej pomocy. Więc kochani, praca, finanse, rodzina, dom, dziesiątka denarów, ludzie wokół nas, tak? Współgranie, razem pomoc, ale też jest i komunikacja, są rozmowy, stawianie takich e, mm, pewnych granic. Może tego dnia być ważna osoba, kobieta, może z trygonu powietrza, yy, bliźnięta, wagawodnik, ale to jest też takie patrzenie w przyszłość, nie? Ona jest tutaj bardzo mocno zwrócona w, w stronę tej dwójki denarów nieskończoności, czyli tak jakbym chciała, nie? Chciała zwrócić uwagę. Może, może komuś trzeba coś powiedzieć, że szczerze, bo ona jest szczera, otwarta.
Czasem powie, że nie, buty pójdzie. Ale ona jest tutaj zwrócona po to, bo mamy tą dwójkę. Czas tu wybrać, tak? Czas tu podjąć jakąś decyzję. Do tego też to jest takie zwrócenie uwagi, ile mam, ile wydaję, ile pracuję, ile śpię, tak? To jest też bycie tu i teraz, tylko w tym momencie. I to jest też takie, nie, nie jest, nie ma tu równowagi, to jest zachwianie, jest brak równowagi, trzeba doprowadzić do tego poprzez komunikację. Dlaczego tak jest? Co tu się dzieje? Tak? Porozmawiać, zakomunikować. Dla mnie też nieraz pokazuje się Królowa Mieczy jako, jako, jako pani doktor. Nie? Bo ktoś tutaj może nie ma równowagi takiej zdrowotnej, coś tutaj zachwianie, no, ciśnienie i tak dalej, nie? To też bym wzięła pod uwagę, ale yy, ogólnie patrząc, ogólnie mówiąc, fajny dzień, do, normalny dzień, nic tu specjalnego, bo tu nie ma wielkich arkan. Jest to wymiana, jest to yy, harmonia, komunikacja, taki zdrowy rozsądek, mądrość, którą masz w sobie, podejście logiczne do tego dnia, jak i co mogę zrobić, z czym sobie mogę poradzić, od kogo mogę otrzymać pomoc. Więc skupienie się na tej dziesiątce denarów. Mówiąc o rodzinie, o pracy, o domu, o zasobach. Okej. Dobra. I teraz kto wybrał brązowy, zielony, fioletowy? Brązowy, zielony, ciemny zielony i fioletowy, kochani. Głos duszy. Mamy Maryję, która daje nam tutaj piękne cuda, więc może to być fajny dzień. I już zaczynamy. Brązowy kamień. Co tu dla Was? Brązowy kamień. Prowadź, nie naśladuj. Wytycz sobie nowy szlak. Bądź takim liderem, jakiego sam chciałbyś mieć. No proszę, czyli wspinaj się wyżej, nie? Nie naśladuj, tylko prowadź. Bądź sobą przede wszystkim. Prowadź innych. Prowadź. Numer sto. Na stronie sto. No zobaczmy, co tu dla Was. Ta karta jest przeznaczona dla przywódców.
Jesteś tu, by wytyczyć szlak, którym nikt jeszcze nie podążał. By wkroczyć na niego jako pierwszy i pokazać drogę innym, którzy zwracają się do ciebie o pomoc. No tu mamy pomoc. Hmm. Proszę, proszę. Jeśli masz poczucie, że nie jesteś właściwie reprezentowany w środkach masowego przekazu, wystąp naprzód w imieniu tych wszystkich, którzy mają podobne odczucia. Jeśli nikt nie porusza tematów, które są dla ciebie ważne, zabierz głos. Nie ma drugiej takiej osoby na ziemi, która cechowałaby się tak wyjątkową paletą umiejętności, talentów i życiowego doświadczenia. Wytyczając swoją ścieżkę, nie wzoruj się na tych, którzy byli tuż przed tobą. Lider musi przecierać szlaki sam. Zrób to dla przywódców, którzy przyjdą po tobie. Kiedy idziesz pierwszy, sprawiasz, że innym łatwiej podążać za tobą. Prowadź, nie naśladuj. Więc masz tu ważną misję, droga jedyneczko. Masz tu komuś pokazać drogę, komuś pomóc, komuś no, poprowadzić kogoś, nie? Kogoś, kto na ciebie liczy. Mhm. Jesteś właściwie no, urodzonym przywódcą, tak? Bo najodważniejsi i najbardziej potrzebni przywódcy to ci, którzy nie czekają na pozwolenie, ani na to, że pewnego poranka obudzą się i poczują, że są gotowi. Tacy przywódcy biorą wdech, robią krok, jeden po drugim i na bieża-, na bieżąco radzą sobie z sytuacją. Nie czekają, by ktoś ich poprowadził. Oni pro-, po prostu prowadzą sami siebie. Czyli wiecie, że możecie liczyć na siebie. Wiecie, że wy dacie radę. Wiecie, że jak pójdziecie tą drogą, macie przemyślane, wszystko ustalone, a do tego jeszcze innym pokażecie, jak można to zrobić samemu. Możecie kogoś nauczyć, pomóc. Pięknie. Wytyczyć szlak. Pięknie, pięknie, pięknie. Mhm. Więc prowadź po swojemu, tak jak ty to widzisz. Tak, tak jak ty to czujesz. To jest misja. To jest bardzo piękna misja. Bo tutaj nie liczysz na nikogo. Nie? Liczysz na siebie. Że dasz radę. Że pokonasz wszelkie przeciwności. A mało tego, jeszcze inni pójdą za twoim krokiem. Kamień zielony.
Morza Mintaki. Dostrzec potencjał, rzuć światło na podświadomość. No, tutaj jest dużo wody, piękny błękit. Ojej, jej, tu jest dużo uczuć, emocji, ale też jest ta podświadomość, czyli intuicja, która może ci podpowiedzieć, jaki masz potencjał w sobie. Duży, ogromny. Mhm. Morze Mintaki. Co tu dla was? Morze Mintaki. Morze, Morze Mintaki sześćdziesiąt cztery. Hmm. Być może otrzymałeś tą kartę jako potwierdzenie, że dana sytuacja lub projekt cechuje się niezwykłym potencjałem i przyniesie doskonałe rezultaty. Jeśli ta karta pojawia się właśnie teraz, to jest bardzo dobry znak, pomyślny znak, że wszystko toczy się w sposób zapewniający realizację najwyższego potencjału wszystkich zaangażowanych osób. To bardzo optymistyczna, pełna światła karta, przynosząca wspaniałą harmonię, radość i pozytywne wyniki. Carl Jung powiedział kiedyś, że to, czemu nie pozwalamy przebić się do świadomości, pojawia się w naszym życiu jako los. Pojawiająca się w snach, w sztuce woda często reprezentuje nieświadomy umysł. Wyciągnięcie tej karty może też oznaczać, że zostałeś wezwany, wezwany, by rzucić światło na wszelkie wzorce, których nie jesteś świadom, by spojrzeć na nie i zobaczyć je w wyraźny, świadomy sposób, tak by nie pojawiały się w twoim życiu pod postacią losu. Spójrz, jakie podświadome wzorce dojrzały już do tego, by wydobyć je na światło dzienne. No, obserwuj, co tutaj do ciebie przyjdzie. Masz jakiś ogromny potencjał i to jest, to przyniesie ci sukces, nie? I harmonię. Możesz coś zobaczyć, coś może się objawić. To jest pięknie. Tak płynie wszystko, spokojnie. Dużo uczuć, ale też i takiego e, fajnego przepływu, nie? Mhm. No.
Może się w snach coś objawić, w sztuce. To jest nieświadomy umysł. Potwierdzenie, że dana sytuacja lub projekt jest niezwykłym potencjałem. Może coś tutaj tworzysz. Także interesujące macie zielony kamień. Ale obserwujcie swoje sny, swoje, co do was przychodzi. Jak tutaj wam dusza daje te sygnały, tak, głos tej duszy. I trzeci kamień fioletowy. Pulsowanie ziemi. Puls matki. Jest ci powiedziane, puls matki, zwolnij. Czas w naturze. Hmm. Okej, pulsowanie ziemi. Zobaczmy, co tu dla was. Chyba już to miałam raz, ale nie pamiętam. Pulsowanie wody, pulsowanie ziemi. sto cztery. Tak miałam. W dzisiejszych czasach wielu z nas jest odłączonych od ziemi pod naszymi stopami. Gdzieś po drodze oderwaliśmy się od niej. Była to chwila, gdy dalsze połączenie stało się zbyt bolesne. Teraz brakuje nam wsparcia, jakbyśmy tu nie pasowali. No, to często ja czuję. Zwracamy się ku innym ludziom oraz ku światu na zewnątrz, aby wypełnić pustkę po tym połączeniu, podtrzymaniu i poczuciu przynależności, które kiedyś zapewniała nam ziemia, biorąc, chwytając, biorąc siłę, tęskniąc, by inni w pełni nas przyjęli, tak jak niegdyś robiła to Matka Ziemia. Zapominamy, że ona wciąż tu jest i czeka, byśmy sobie przypomnieli i odnaleźli w sobie tę część, która tęskni za jej obie- objęciami. Kiedy świadomie łączysz się z ziemią, podnosi się zasłona. Ziemia otwiera się, by przyjąć cię całego. Możesz pić jej słodką wodę i zostawić ze sobą to, co już ci nie służy. Opada z ciebie martwa energia. Jesteś wtedy połączony z wszystkim. Wszystkim, co znajduje się na planecie.
O co tu chodzi, kochani? Myśmy zapomnieli, że trzeba wyjść z domu, iść na spacer, tak? Że trzeba połączyć się z matką naturą, wyjść nawet na deszcz, słodki deszcz, e, kiedy pada, odetchnąć powietrzem świeżym, bo jesteśmy w tych domach, e, po prostu siedzimy i nie chce nam się tyłka ruszyć. A ona nas wzywa. Świadomie połącz się z ziemią. Tak? Bo ta ziemia chce cię przyjąć całego. Pij jej słodką wodę i zostaw za sobą to, co już ci nie służy. I wtedy opadnie z ciebie martwa energia. I wtedy masz tyle dużo mocy i siły. Nie? Dotknąć drzewo, nie wiem, cokolwiek. Nie? Ja wiem, że pogoda jest jaka jest, ale taka jest prawda. Ktoś tu potrzebuje uziemienia, połączenia z matką naturą. No, dobry jest dzień na to, bo mamy tu ziemię aż w trzech kartach. Nie? Więc brak równowagi, stań na ziemi, dotknij drzewa, popatrz na piękne kwiaty, wyjdź na zewnątrz, zrób sobie jakiś piękny spacer, chociaż parę minut. Bo tu jesteś do tego wzywany. Zobaczysz, jak nabierzesz energii. Bo to jest tak zwany czas w naturze. Puls matki. Więc zwolnij. Bo nie tylko praca, nie tylko inne problemy. Tak, ale ty nie dostrzegasz, gdzieś ktoś, ktoś tu nie dostrzega, jak bardzo ważna jest natura. I to jest takie przypomnienie na poniedziałek. Ok, dziękuję Wam bardzo. Buziaczki. Pa, pa.